Słuchajcie, jest super special limited edition spotkanie. Słuchajcie, wybieram się dzisiaj do Warszawy. Będę na Starym Mieście koło godziny 16. Słuchajcie, gdybyście chcieli spotkać super swojego idola, który kocha zwierzęta i tam i w ogóle. <clears throat> I tam możecie, lajki dajcie do góry. I rzućcie coś tam, co trzeba na konto. Posłuchajcie, no jakbym chciał dojechać do Warszawy, no brakuje mi 20 zł. No. Słuchajcie, jeśli możecie, to zróbcie to teraz, zalajkujcie, zasponsorujcie, a w godzinę, okres godziny 16 będę na Starym Mieście. Tak czuję, że od kolumny Zygmunta będę szedł dalej gdzieś tam, czyli tak, warszawiacy, nie obraźcie się swoich i też możecie być. Poziomka będzie dla was dostępny. Chętnie rozda autograf i zrobi sobie selfie. Dziękuję za uwagę i tak, łapki do góry, drobne, po 10 groszy, no możecie wpłacać też, bo brakuje 20 zł na bilet, no, żebym dojechał na godzinę 16. No. Drodzy YouTubowicze, dziękuję za wsparcie, że tam każdy swój grosik dołożył. Dzięki temu możemy się spotkać w Warszawie. Bardzo Wam dziękuję, że wspomogliście biednego wieśniaka z Rudna. Dziękuję za to wsparcie, dzięki temu jestem z Wami w Warszawie. Będziemy szaleć dalej. Gdybyście mieli jakieś inne pomysły na spotkanie, że mamy się spotkać, jakieś nowe miejsca, być może nad morzem, co coś tam wpłacajcie drobne grosze na przejazdóweczkę, to spotkamy się, podyskutujemy. A na razie dziękuję za spotkanie w Warszawie. Hello! A w ogóle pozdrawiam kibiców Legii! Szkoda, że przegraliście, ale jesteście the best.